Cześć dziewczyny. Dziś zrobię test kilku nowości w mojej toaletce. Mam już na sobie mm, wstępny makijaż. Nałożyłam krem B B z H, który mi się bardzo spra- dobrze sprawdza, korektor od Eveline i puder pod oczy z A A. Mm, kupiłam puder mm, do twarzy. Nie nakładałam konturowania na mokro z A A. To jest Golden Hour i o, mam. Słuchajcie, no o, mega opakowanie jest przepiękne. Tak po, troszeczkę mi przypomina opakowanie Hourglass. Nie? No. Ja nie otwierałam jeszcze tego produktu. Naklejki jeszcze są we wszystkim. Ok, sporo się nas y, sypie na twarz, mm, na wieczko. Ok, on jest zimny. Hmm, dosłownie wodę nakładała. Wow! Nie miałam nigdy tego typu produktu. On jest mokry. Kurczę. Hmm. No pędzla przecież nie mam mokrego. O ja! Jak... Ale dziwne uczucie. Bardzo dziwne. Puder ma być matowy, matujący. I faktycznie taki jest. Mm. Mhm. Tak, on jest matujący. Pff. On jest matujący. No cóż, chyba go więcej nie będę dodawać. Mm, nie mam na sobie nie wiadomo jakiego krycia, bo mam... On w ogóle nie jest kryjący, więc... Mm, no, już teraz jest wygładzający. Tak. Więc ten wygładzający. Twarz jest delikatnie klejąca, więc nie matuje. Hm. No nie umiem tego opisać. Twarz jest taka świetlista, czyli nie jest jakoś bardzo matujący. Bardzo, bardzo dziwny produkt. Nie spotkałam się z takim jeszcze i będę go testowała, bo mnie zaintrygował.
Z tej samej serii zamówiłam również paletę, jak żeby inaczej. I nic więcej z tej serii nie było już w moim rozku, więc nie wiem. Mm. Okej. No i to jest taka jak zawsze paleta właśnie tego typu, ale te odcienie mi przypominają tą paletę z Hean, tylko nie wiem, która, wiecie, wyszła pierwsza oczywiście, bo tego nie sprawdzałam. Dobra. Będzie bronzer. Pierwszy bronzer jest matowy. Okej. O matko. Mhm. Tu wystarczy dosłownie odrobina produktu. I już. Tylko teraz aż... Wow, nie mogę... Nie mogę go rozetrzeć. Muszę mocniej delikatnie naciskać. Mam nadzieję, że tu mi się nic nie rozwarstwi i nie zetrze. Ładnie. Mhm. Bardzo ładnie, podoba mi się, jak to wygląda. Trochę jak ta... No nie, to nie jest podobna paletka tutaj, wiecie, limitki z A A. To jest coś innego, bo ten bronzer jest... On nawet, on jest delikatnie satynowy. On jest matowy. Więc tutaj jest co innego. Mhm. Ale się pięknie rozciera. Bardzo dobrze się rozciera. Mhm. Bardzo ładnie. Nie ma tu żadnych plam. Można delikatnie dozować. Dosłownie odrobinę, bo nie lubię zbyt przerysowanego efektu. Ale bardzo ładnie. Podoba mi się bardzo, jak wygląda. Świetne, oczywiście to lusterko jest... O. No ale... Mm. O, no zamknęłam, tak, zamknęłam, słuchajcie. Tam jeszcze jest róż i rozświetlacz. Róż, tylko róże są dwa. Rozświetlacze, przepraszam Was, rozświetlacze. To jest rozświetlacz biały. On ma chyba coś na, na Fenty. Chyba pozować. A ten jest ten złoty, tak wygląda, złoty. I ten biały. I mam tu dwa czyste pędzelki, więc z jednej strony zrobimy złoty.
Okej. Ładny, elegancki, tak przy pierwszym zamoczeniu. To jest taki ładny, elegancki blask. I tu widać ewidentnie taką, wiecie, złocistą bazę. Ale podoba mi się, jak ten rozświetlacz wygląda. Super. I teraz czysty pędzel drugi i wezmę ten właśnie biały, inspirowany na Fenty. Okej, on też jest. O, wręcz ja bym powiedziała, że on jest ładniejszy. Natomiast... Mm, okej, ten... No dobra, teraz przy mojej opaleniźnie. No i sama nie wiem, ale chyba jednak ten... Lubię złoty, szampańskie rozświetlacze, ten jest typowo złoty, więc chyba raczej nie o ten, ten, ale ten jest piękny. Piękny jest. Mm. Miadzio. No i róż. Czy ja Was przybliżę troszkę. To jest złoty. To jest ten szampański. Podoba mi się. Nice. Teraz róż. Okej. No dobra, ja nie lubię takich róży, wiecie, rozświetlających perłowych. No nie, no ja nie jestem tutaj obiektywna, bo ja ich po prostu nie lubię. Mm. No sorry, nie. W ogóle nie lubię pudrowych róży, takich, wiecie, sypkich w kompakcie. Ale ogólnie paletka, rozświetlacze i yy, bronzer piękne. Uuu. Szczerze, jedziemy na urlop i aż nie wiem, co mam ze sobą zabrać. Mhm. No. Więc... Mm, dobra, jeżeli chodzi o cienie, bo myślałam na początku, żeby, wiecie, nałożyć ten rozświetlacz, ale nałożyć cień. Będzie to cień z Nuki. No, ostatnio w Rossmannie kupiłam w Biedronce. I otwierałam go. I to jest to cudeńko. U, on jest taki szampański, ale w chłodniejszą stronę. W sumie nie mam takiego u siebie, wiecie? Okej, tak, on jest w tą chłodniejszą stronę. Ładny, drobinkowy. Myślę, że to już musi być kreacja taka, wiecie, do takiego błysku.
Mm. No cóż, ja nie, nie lubię takich. Myślę, że on będzie bardziej złocisty, chociaż tu faktycznie widać, że jest taki bardziej... O, może? Może będę, zobaczymy. Ładny jest. Ładny jest, ale na pewno się pięknie błyszczy. O, pięknie się błyszczy. Z daleka i z bliska ślicznie. Hmm? Podoba mi się. Natomiast myślę, że często go, nawet na pewno nie będę często go używać. Dobra. Mm. Tusz. Tusz mam z Yoko. Był on dostępny w Rossmannie i to jest tusz po prostu wydłużający. I wziąłem sobie, wiecie co, takiego, wiecie, lustereczka. A jest chyba brązowy. No, on jest brązowy. Nie miałem w życiu brązowego tuszu. Fajną ma szczoteczkę. Taką coś jak yy, Maybelline Lash Sensational, taką, wiecie, giętką. Albo jeszcze ten z Maybelline, ten drugi taki wydłużający. Ładnie wygląda. Czy ja się przekonam do, brązow- do brązowego tuszu? Nie wiem. Chyba wątpię. Bo jednak dla mnie czerń to czerń. Może, ale raczej nie. No dobra, tusz. Tusz jest po prostu fajny. No, wydłuża, pogrubia do codziennego używania, szczególnie jeżeli lubicie mm, tusze brązowe. Ja nie jestem przekonana, nie... No po prostu, wiecie, nie przekonują mnie brązowe tusze. Ale jeżeli ktoś lubi, to jak najbardziej. Zaraz mi się podoba ten puder. Ostatnią rzeczą, dobra, dalej. Ostatnią rzeczą jest y, olejek do ust od Nuki w takim różowym odcieniu chłodni. A tu. Okej, mhm. On ładnie nadaje kolor. No, no fajny.
Fajny. No, po prostu olejek do ust. Czas na podsumowanie. Jako pierwszą pójdziemy paletę. Paleta bardzo fajna. <clears throat> Gosh chyba ma podobną paletę. Nie wiem, czy co było pierwsze. Chyba Gosh ma, Gosh ma taką podobną paletę. Mm. Bardzo ładna paleta. Bronzer jest ciepły. To muszę zdecydowanie powiedzieć, to jest ciepły bronzer. Teraz na, do opalonej cery jak najbardziej matowy, więc też bardzo fajnie, że to nie wygląda ta twarz, wiecie, taka drobinowa, puder rozświetlający, bronzer rozświetlający, rozświetlacz, róż rozświetlający, jesteśmy bombką choinkową. No nie. Bronzer jest matujący, yy, rozświetlacz i szczerze, no teraz do opalonej cery ten jest piękny, ale ten również wygląda ślicznie i nie, nie, nie potrafię, nie potrafię się zdecydować, który bym wolała. Jeżeli chodzi o róż, no róż wygląda ładnie, natomiast chłodno, więc myślę, że no nie, nie będę używać, bo jest on chłodny i ogólnie ja, wiecie, z chłodnymi różami jestem na bakier, nie lubię, może tak nie lubię po prostu. Puder, tak chyba idę nie po kolei. To jest puder chłodzący i faktycznie, wiecie co, jak dotknęłam, to ja tego w ogóle nie doczytałam. Myślałam, że on po prostu jest wygładzający albo matujący. I dopiero jak dotknęłam, to faktycznie on chłodzi. Czy on ma chłodzi? Chłodzi i chłodzi, więc na przykład myślę, że i matuje. Może to jest taka bardziej satyna, ale to w lusterku tak matuje ładnie, więc to może być fajna opcja do torebki yy, podczas upału, żeby się schłodzić na twarzy. Jeżeli byłoby to opcja na utrzymanie makijażu, jak najbardziej. Nie wiem, jak utrzyma, więc mm, tego nie powiem, ale bardzo fajnie mi się, bardzo fajnie wygląda puder, mm, podkład z tym pudrem. Nic się nie zciastkowało, nie zważyło z nim. Wiecie, bo czasami coś się dzieje, nic tutaj mm, delikatnie. On jest matowy, niby matowy. A tu, wiecie, może teraz lepiej, nie wiem, on jest niby matowy, ale gdzieś tu taki delikatny błysk zostawia. Będę używać i zobaczę. I ostatnie dwie rzeczy to jest błysk. Błysk jest piękny, ale jest dość ciemny.
Widzicie? Jest ciemny jest, jest ten błysk, to jest ciemny błysk. I ja, ja nie wiem, on mi się średnio podoba. Jego odcień po prostu szampański, natomiast ciemny, więc, ale błyszczy się ślicznie. Jeżeli wiecie w ogóle już czego dostaniecie, to jak najbardziej polecam. Tusz, oprócz tego, że jest brązowy, ja mm, nigdy nie używałam, więc nie wiedziałam, czego się spodziewać. To tusz jest, no bym powiedziała, średni. Ja nie widzę tutaj większego wydłużenia. Przybliżę was. Widzicie coś? Ja tu nie widzę jakiegoś wielkiego wydłużenia, pogrubienia. No, no nie, no. I tutaj jestem, no myślę, że stracone pieniądze, to jest nie po drugie jakieś osiem złotych, dziesięć, coś takiego, więc jak najbardziej, no, po prostu do przetestowania. Tak, nie wydałam dużo kasy, ale wiecie, mimo wszystko to są pieniądze. Olejek, no cóż, no to też jest olejek, no. Mm. On chyba nie miał być jakiś tintujący, zaraz zobaczymy. Nie, to ma być kremowy olejek do ust. Fajnie, mm, gdy usta są delikatnie nawilżone, takie odżywione delikatnie, więc są w porządku. Natomiast no, na dłuższą metę nie wiem, co o nim myśleć. Olejek, ok, w porządku i to wszystko. I tu tyle, moje kochane. Jeżeli Wam się podobał film, to wiecie, co robić. Oczywiście kciuk w górę, może subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. A teraz patrzcie, jaką mam rękę. A także, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam serdecznie.